Cześć, tutaj Bartek 5017 i oto już nasza 26. część z cyklu Zagrajmy w Mroczne Wieki. Akurat nasza mama była aż tak głupia, że zbuntowała się przeciwko nam. A my z dziecinną łatwością oblegamy Zelandię, rozwiązujemy armię, proponujemy ten bez danin i ona przyjmuje i wszyscy zadowoleni. I mamy już 14 prowincji i mamy nadzwyczaj złą reputację, czyli dosyć źle. Trzeba szybko oddać kilka dzielnic, ale mamy nadzwyczaj złą reputację, czyli i tak się zbuntują. To akurat bardzo, bardzo, bardzo pewne, że się zbuntują. A raczej królem Polski to jeszcze nie zostaniemy. Ech. W Chełmie mamy celibat, jeszcze wykorzystanie terenu. I nasza mama poszła do hrabstwa Gandawy. W Chełmie mamy kamieniarstwo, ale mamy za mało pieniędzy. Ile musimy mieć pieniędzy na Królestwo Polskie? Tylko 250 sztuk złota. A tak ważny tytuł dla mnie. O, nasz skarbiec jest pusty. Musimy sprzedać cenne inkunabuły z naszego księgozbioru, czyli tracimy Pomezanię. Czyli tracimy bibliotekę w Pomezanii, ale dzięki temu mamy więcej pieniędzy. Musimy tartak sprzedać w Cieszynie. Ale i tak później się odbudujemy, nie? W Chełmie nie ma już gildii złodziei, to bardzo dobrze. I już... No to sprzedajemy. Na Dolnym Śląsku tartak sprzedaliśmy i już jesteśmy na plusie. Trochę straciliśmy prestiżu, ale najważniejsze to być na plusie.
Może trochę podatki zwiększyć, bo i tak wierność mieszczan jest chyba duża. Mieszczanie, tak? Dziesięcinkę trochę zmniejszymy. Że już nie potrzebują aż tyle. Rycerze niech trochę dadzą. No i czekamy. Mamy nadzwyczaj złą reputację, to ciągle. Dosyć źle. Jeśli będziemy mieć królestwo, to bardzo szybko. Już zmniejszymy tą stratę. Na Dolnym Śląsku mamy już gospodarkę trójpolową. W Krakowie są pługi okute żelazem. I dajemy Helenę na dworze ją kształcimy. W Płocku już jest. Na razie poczekajmy. Trochę czasu musi nastąpić. Jeszcze tak chyba jedna prowincja jeszcze musi być. Sandomierz by się podbiło. Ile potrzeba? 242 tutaj. 238. 242. Ech. Ech, Władysławie. Nic jeszcze nie zdobyłeś jakiejś umiejętności, a masz tak strasznie... Takie straszne władanie. Zacząłeś tylko z 5 prowincjami, a już masz 14 prowincji. I masz nadzwyczaj złą reputację, czyli... Może dajmy jakiś, przyznajmy tytuł, nie potrzeba im zamku. Dajmy tytuł Echebrisowi z Pomezanii i dajmy mu Kalisz. Władca Kalisza. 6,3 miesięcznie. To sporo. Strasznie. Ale dzięki temu prestiż nam się zwiększył, ale...
A dzięki temu, że to jest... Akurat wypowiedziałem mu wojnę, bo akurat sobie tak... Akurat się tak skapnąłem, że przecież to jest poganin. I jeśli akurat jest krucjata, akurat jest odbywana krucjata, to dzięki temu, że go zaatakuję, to jeszcze zdobędę trochę prestiżu na tym. A nie stracę przynajmniej reputacji. A oczywiście mały zamek wybudowałem. Ech, trzeba myśleć. Trzeba myśleć, Bartek 5017, a nie budować wszystko, ufortyfikować. Ile w ogóle mamy? 3270, czyli po tych... Przekaż datki ubogim, po tych mieliśmy bardzo dużo... Bardzo dużo walk. Bardzo dużo. Nigdy nie mieliśmy aż tak dużo walk. Przeważnie raczej nie mieliśmy za bardzo jakiejś tam styczności z wojną. Najwyżej, kiedy akurat nasze istnienie się ważyło, czy będziemy istnieć, czy nie. Czyli akurat te władanie Władysława jest strasznie, strasznie zadziwiające. Proszę, tylko aż Beciku nie do... Kto w ogóle jest królem tych? A, Luksemburg, on dopiero musi... I wyzwoliliśmy. Rozwiązujemy. I dzięki temu jeszcze zdobyliśmy prestiż. Glandę, bezsensowna wojowniczość. Ekleis do nas wrócił, Czersk ma rozwój, tylko że ciągle ma dyzenterię. Gdańsk ma biedę. W Pomezanii mamy szkoły przyklasztorne, tylko nie widzę tutaj jakiegoś kościoła. Mamy bardzo złą reputację, czyli już mamy coraz lepiej, bo mieliśmy nadzwyczaj złą reputację, a teraz tylko mamy bardzo złą reputację, czyli dobrze nam wyszło. Teraz na razie poczekajmy, bo mamy bardzo mało ludzi, jak na takie państwo.
Sam sobie zbudujmy drogę, żeby tam nam się szybciej rekrutowali. I z każdym miesiącem przybywa nam 33 ludzi. Możemy zarządzać tylko 5 prowincjami, a zarządzamy 14. Mamy bardzo złą reputację, prestiż mamy marny. Bardzo wątpię, czy Sandomierz się zgodzi być hrabią naszym. Ale zawsze możemy. Małe hrabstwa mają więcej prestiżu od nas. O, Opawa ma bardzo mały prestiż. Czyli jak wam sam mówiłem, jak na samym początku wam mówiłem, że moim celem nie będzie zdobycie tytułu królewskiego, tylko po prostu utrzymanie się w tytule hrabia, jako hrabia albo przynajmniej jako książę. A jak widzicie, po prostu jesteśmy potęgą na maksa i za kilka odcinków mam nadzieję, że będziemy też królami. Akurat już w naszym, bo to już jest nasz 26 odcinek raczej, chyba zakończymy. Widzimy się już w 27 odcinku. Na razie, cześć.